Czy wiesz, że Eucharystia jest źródłem duchowej siły, która może odmienić twoje życie? Dla wielu katolików komunia z ciałem i krwią Chrystusa jest jednym z najpotężniejszych doświadczeń, jakie możemy mieć. I właśnie w to wierzył Ojciec Pio. Poświęcił on dużą część swojego życia tajemnicy Eucharystii, uznając ją nie tylko za sakrament, ale także za stałe źródło łaski i duchowej przemiany. W tym filmie odkryjemy głębokie duchowe korzyści płynące z Eucharystii zgodnie z wizją Ojciec Pio. Zobaczymy, jak częste uczestnictwo w tym sakramencie może przynieść pokój, kierunek i siłę w życiu, zwłaszcza w czasach niepewności. Jeśli szukasz większej więzi z Bogiem i duchowego wzmocnienia, jesteś we właściwym miejscu. Zrozummy teraz, czego Ojciec Pio uczy nas o cudownych owocach, jakie Eucharystia może przynieść wszystkim tym, którzy podchodzą do niej z wiarą. Ojciec Pio, jeden z najbardziej ukochanych i czczonych świętych Kościoła katolickiego, poświęcił swoje życie służbie Bogu i nabożeństwu do Eucharystii. Dla niego Eucharystia była nie tylko aktem liturgicznym, ale sercem jego życia duchowego, centralnym punktem jego egzystencji. Jego wiara w realną obecność Chrystusa w Eucharystii kształtowała nie tylko jego relacje z Bogiem, ale także jego codzienne działania i troskę o innych. Ojciec Pio wierzył, że uczestnicząc w Eucharystii, dusza zostaje wzmocniona, otrzymując Bożą łaskę potrzebną do stawienia czoła życiowym wyzwaniom. Często podkreślał, że przyjmując komunię, chrześcijanin doświadcza głębokiego zjednoczenia z Chrystusem, czegoś, co wykracza poza zwykłą praktykę religijną. W tym filmie zbadamy, w jaki sposób Eucharystia według Ojciec Pio może przekształcić życie duchowe wiernych. Zobaczymy, że oprócz bycia sakramentem zjednoczenia z Chrystusem, niesie ona ze sobą niezliczone duchowe korzyści, takie jak wewnętrzny spokój, jasność w podejmowaniu decyzji i siłę do pokonywania życiowych trudności. Duchowa korzyść wewnętrznego spokoju. Jedną z najpotężniejszych korzyści, jakie Eucharystia wnosi do życia duchowego, jest wewnętrzny pokój. Dla Ojciec Pio Eucharystia była przystanią pokoju, bezpiecznym portem, w którym mógł odnaleźć spokój, nawet w najbardziej burzliwych momentach swojego życia.
W swoich listach ojciec Pio często wyrażał, jak uczestnictwo w Komunii Świętej dawało mu poczucie głębokiego spokoju, coś, co wykraczało poza zewnętrzne okoliczności. Ojciec Pio przez całe życie zmagał się z wielkimi trudnościami, intensywnym cierpieniem fizycznym, prześladowaniami, a nawet duchowymi wątpliwościami. Zawsze jednak znajdował w Eucharystii siłę potrzebną do zachowania wewnętrznego spokoju. Mówił, że Eucharystia jest kluczem do znalezienia pokoju w sercu, ponieważ komunia z Chrystusem pozwala duszy doświadczyć spokoju, którego świat nie może zaoferować. Pokój zapewniany przez Eucharystię nie jest tylko chwilową ulgą od zmartwień, ale trwałym pokojem, który zakorzenia się w sercu. Kiedy przyjmujesz komunię, nie tylko przyjmujesz ciało i krew Chrystusa, ale pozwalasz Jego obecności przemienić twoją duszę. Tworzy to wewnętrzną harmonię, która wykracza poza codzienne trudności, pozwalając stawić czoła wyzwaniom ze spokojniejszą i pewniejszą perspektywą. W dzisiejszym świecie, w którym tak wielu ludzi szuka pokoju w rzeczach zewnętrznych, Ojciec Pio uczy nas, że prawdziwy pokój pochodzi ze zjednoczenia z Chrystusem w Eucharystii. Jeśli znajdziesz się w środku zamieszania, Eucharystia może być miejscem, w którym znajdziesz schronienie i spokój, pomagając przywrócić równowagę i spokój w twoim życiu. Duchowa siła do pokonywania trudności. Inną głęboką korzyścią płynącą z Eucharystii, według Ojciec Pio, jest duchowa siła, jaką oferuje ona do pokonywania życiowych trudności. Podczas lat spędzonych jako brat kapucyn, Ojciec Pio stawiał czoła ogromnym wyzwaniom, cierpieniu fizycznemu związanemu ze stygmatami, trudnościom emocjonalnym, a nawet ostrej krytyce ze strony własnych współbraci i przełożonych. Jednak we wszystkich tych momentach znajdował siłę, by wytrwać w Eucharystii. Ojciec Pio wierzył, że kiedy przyjmujemy komunię, otrzymujemy nie tylko obecność Chrystusa, ale także boską siłę, która pozwala nam przetrwać życiowe próby. Postrzegał Eucharystię jako duchowy pokarm, który nas ożywia, pozwalając nam stawić czoła przeciwnościom z odwagą i determinacją. Jednocząc się z Chrystusem, wierni nie tylko doświadczają Jego pokoju, ale także otrzymują energię potrzebną do kontynuowania podróży, nawet gdy ciężar cierpienia wydaje się nie do zniesienia.
Ojciec Pio często mówił o tym, jak Eucharystia dawała mu łaskę, której potrzebował, by znosić swoje fizyczne i duchowe udręki. Dla Ojciec Pio ta siła nie była tylko tymczasowym uczuciem pocieszenia, ale trwałą mocą, która pozwoliła mu w pełni żyć swoim powołaniem, nawet w najtrudniejszych warunkach. Dziś możemy zastosować to nauczanie w naszym własnym życiu. Jeśli przechodzisz przez emocjonalne, finansowe lub duchowe trudności, Eucharystia może być sposobem na zdobycie siły, aby kontynuować, wiedząc, że Chrystus jest z tobą. Przyjmując komunię z wiarą, otrzymujesz łaskę, której potrzebujesz, aby stawić czoła każdemu zmaganiu, ufając, że siła Chrystusa wystarczy, aby przezwyciężyć wszystko. Kierownictwo duchowe i jasność w podejmowaniu decyzji, jednym z największych wyzwań, przed jakimi staje wiele osób w swojej duchowej i codziennej podróży, jest brak jasności przy podejmowaniu decyzji. Życie jest pełne wyborów i często nie wiemy, który z nich jest najlepszy. Eucharystia odgrywa tutaj kluczową rolę, oferując duchowe przewodnictwo i jasność w podejmowaniu decyzji, czego Ojciec Pio doświadczył głęboko w swoim życiu. Ojciec Pio zwykł mawiać, że kiedy przyjmował komunię, czuł się prowadzony przez Ducha Świętego w swoich wyborach. Obecność Chrystusa w Eucharystii przynosi boskie światło, które rozświetla ciemność niepewności i zamieszania. Kiedy zbliżamy się do Chrystusa w komunii, otrzymujemy nie tylko Jego ciało i krew, ale także Jego mądrość, która może kierować naszymi działaniami w sposób sprawiedliwy i prawy. W konfesjonale Ojciec Pio pomógł wielu ludziom odnaleźć duchową jasność, prowadząc ich ku wyborom, które były bardziej zgodne z wolą Bożą. Wierzył, że Eucharystia zapewnia głębszą wizję życia, pozwalając ludziom lepiej rozeznać wolę Bożą wobec nich. Dziś, jeśli czujesz się zagubiony w swoich wyborach, czy to w sprawach wiary, kariery czy relacji, Eucharystia może być źródłem jasności, której szukasz. Przyjmując komunię ze szczerym sercem, pozwalasz Bogu działać w twoim życiu, kierując twoimi decyzjami zgodnie z Jego boskim planem. Eucharystia jest zatem nie tylko czasem refleksji, ale także potężnym narzędziem duchowego rozeznania. Eucharystia ma również moc odnawiania i wzmacniania naszej wiary w Boga, co było kluczowe dla duchowego doświadczenia Ojciec Pio. Życie świętego było naznaczone niezachwianym zaufaniem do Boga, a on wierzył, że uczestnictwo w Eucharystii było istotnym środkiem ciągłego odnawiania tego zaufania. Dla niego każda komunia była potwierdzeniem jego oddania Bogu i odnowieniem jego wiary. Ojciec Pio wiedział, że życie chrześcijańskie wymaga wytrwałości, zwłaszcza w trudnych czasach. Postrzegał Eucharystię jako boskie źródło podtrzymywania wiary nawet w chwilach próby. Kiedy trudności życiowe grożą zachwianiem naszej pewności siebie, Eucharystia daje nam możliwość potwierdzenia naszej wiary i odpoczynku w Bożych obietnicach. Za każdym razem, gdy przyjmujemy ten sakrament, jesteśmy zaproszeni do odnowienia naszego tak dla Boga, ufając w pełni Jego opatrzności. Co więcej, Eucharystia oferuje możliwość doświadczenia głębszej relacji z Chrystusem. Kiedy przyjmujesz komunię, nie wykonujesz tylko obrzędu religijnego, ale jesteś karmiony bezpośrednio przez Chrystusa. On wkracza w twoje życie w konkretny i realny sposób, a ta obecność jest w stanie przywrócić ci pewność siebie, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. Ojciec Pio wierzył, że żyjąc z wiarą odnowioną przez Eucharystię, człowiek staje się mocniejszy w swoich duchowych przekonaniach, mniej podatny na wątpliwości i lepiej przygotowany do stawienia czoła życiowym wzlotom i upadkom. Dziś, kiedy przyjmujesz komunię, ty także możesz doświadczyć tej odnowy. Eucharystia nie jest tylko wspomnieniem przeszłości, ale sposobem na wzmocnienie wiary na przyszłość. Eucharystia to nie tylko sakrament siły i jasności, to przede wszystkim niewyczerpane źródło miłości i miłosierdzia. W swoim życiu modlitwy i cierpienia ojciec Pio odnalazł w Eucharystii miłość Chrystusa, która podtrzymywała go i przemieniała każdego dnia. Przyjmowanie komunii nie było dla niego tylko kwestią przyjmowania, ale jednoczenia się z Bożą miłością i stawania się narzędziem tej miłości w świecie. Ojciec Pio wierzył, że przyjmując komunię, wierni doświadczają Bożego miłosierdzia w namacalny sposób. Eucharystia jest ofiarą Chrystusa na krzyżu, odnawianą podczas każdej mszy świętej i jest ostatecznym wyrazem Bożego miłosierdzia. Z każdą komunią dusza zostaje oczyszczona, otrzymując Boże przebaczenie i stając się bardziej otwartą na Jego łaskę. Takie rozumienie Eucharystii jako źródła miłosierdzia jest zaproszeniem dla nas wszystkich. Często nosimy w naszych sercach poczucie winy, strach i żal, uczucia, które mogą oddalić nas od Boga. Jednak Eucharystia jest lekarstwem na te rany. Chrystus, ofiarowując się w Eucharystii, wzywa nas, byśmy zaufali Jego nieograniczonemu miłosierdziu, byśmy uwierzyli, że niezależnie od naszych win, On zawsze jest gotów nam przebaczyć i nas przyjąć.
Ojciec Pio, dzięki swojemu intensywnemu doświadczeniu modlitwy i cierpienia, głęboko rozumiał moc Eucharystii w przywracaniu i uzdrawianiu. Wiedział, że przyjmując ciało i krew Chrystusa, dusza staje się bardziej zdolna do kochania i przebaczania, odzwierciedlając Boże miłosierdzie wobec innych. Podchodząc do Eucharystii z pokorą i wiarą, ty również możesz doświadczyć oczyszczenia swojego serca i odnowienia miłości w swoim życiu. Czy kiedykolwiek modliłeś się za kogoś i czułeś, że twoje słowa nie zostały wysłuchane? Być może prosiłeś o uzdrowienie, rozwiązanie trudnego problemu lub po prostu chciałeś pokoju dla kogoś, kogo kochasz, ale skończyłeś czując się bezsilny. Jest to uczucie, z którym boryka się wielu chrześcijan modlących się za innych, zwłaszcza gdy rezultaty nie przychodzą w oczekiwanym przez nas czasie. Co jednak, gdybym powiedział ci, że istnieje sposób, aby zamienić modlitwy wstawiennicze w chwilę głębokiej więzi z Bogiem i zobaczyć, jak dzieją się prawdziwe cuda? Ojciec Pio, znany ze swojego świętego życia i potężnego wstawiennictwa, pozostawił nam cenne nauki na temat tego, jak modlić się za innych. Wierzył, że dzięki wierze, pokorze i wytrwałości nasze modlitwy mogą przenosić góry i osiągać nawet najbardziej niemożliwe sytuacje. W tym filmie poznasz sekrety skutecznej modlitwy, podążając za krokami nauczanymi przez Ojca Pio i wzmacniając swoją wiarę w boskie działanie. Odkryj, jak porzucić poczucie bezsilności i doświadczyć mocy przemieniającej modlitwy, zdolnej przynosić cuda i odnawiać nadzieję w Twoim sercu i w sercach tych, których kochasz. Ojciec Pio, znany jako świętego Pio z Pietrelciny, był włoskim bratem kapucynem, którego życie naznaczone było głęboką pobożnością, niezwykłymi łaskami otrzymanymi od Boga i nieustanną miłością do innych. Urodzony w 1886 roku, od najmłodszych lat wykazywał skłonność do życia duchowego, oddając się całkowicie modlitwie i kontemplacji. Tym, co uczyniło ojca Pio wyjątkową postacią w historii Kościoła, było jego głębokie zjednoczenie z Chrystusem. Przez ponad 50 lat nosił na ciele stygmaty, rany męki Jezusa. Chociaż te fizyczne znaki były widocznym znakiem jego świętości, jego prawdziwa siła leżała w jego życiu modlitwy i wstawiennictwa.
Znany był z tego, że spędzał długie godziny na modlitwie, często wymieniając z imienia tych, którzy prosili go o pomoc. Jednym z najbardziej znanych przykładów jego wstawiennictwa był przypadek kobiety, która rozpaczała z powodu zdrowia swojego syna. Po prośbie o modlitwę do ojca Pio, chłopiec cudownie wyzdrowiał z choroby uważanej przez lekarzy za nieuleczalną. To świadectwo pośród wielu innych potwierdza, że jego modlitwy, zanoszone z wiarą i poddaniem, były prawdziwymi narzędziami Bożej łaski. Modlitwa wstawiennicza jest jedną z najczystszych form chrześcijańskiej miłości. Dzieje się tak, gdy odkładasz na bok własne potrzeby, aby modlić się za kogoś, kto potrzebuje boskiej pomocy. Jest to akt hojności i wiary, który odzwierciedla przykład samego Chrystusa, który nieustannie wstawia się za nami u Ojca. W Biblii widzimy niezliczone fragmenty, które podkreślają moc wstawiennictwa. Jednym z wyraźnych przykładów jest list Jakuba 5:16. Modlitwa sprawiedliwego jest potężna i skuteczna. Ten werset przypomina nam, że kiedy modlimy się z wiarą i szczerością, nasze słowa nie tylko docierają do nieba, ale mogą również zmienić sytuację na ziemi. Ojciec Pio głęboko to rozumiał. Powiedział, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem, który otwiera serce Boga. Dla niego wstawianie się za kimś nie było tylko aktem współczucia, ale duchową misją. Wierzył, że poprzez modlitwę jesteśmy powołani do bycia narzędziami Bożej miłości, pozwalając Jego łasce dotknąć życia tych, których kochamy. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie i moc modlitwy wstawienniczej, nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak przekształcić swoje modlitwy w prawdziwe akty wiary, zgodnie z naukami Ojca Pio. Zacznijmy od 5 podstawowych kroków. Krok 1. Miej absolutną wiarę w Boga. Pierwszym krokiem do potężnej modlitwy wstawienniczej jest wiara. Ojciec Pio zawsze powtarzał, wiara przenosi góry, ale modlitwa poruszana wiarą może poruszyć serce Boga. Oznacza to pełne zaufanie w Bożą dobroć i moc, nawet jeśli okoliczności wydają się niemożliwe. Kiedy modlisz się za kogoś, musisz wierzyć, że Bóg nie tylko słyszy twoje słowa, ale już działa, nawet jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów.
To zaufanie jest niezbędne. Jak mówi list do Hebrajczyków 11:1, wiara jest zapewnieniem tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy. Praktykowanie wiary w modlitwie oznacza porzucenie strachu i wątpliwości, oddanie wszystkiego w ręce Boga z otwartym sercem. Zanim rozpoczniesz modlitwę, powiedz sobie: ufam Tobie, Panie. Krok 2. Módl się z pokorą i szczerością. Pokora jest podstawą modlitwy, która dotyka Bożego serca. Ojciec Pio wierzył, że prawdziwa modlitwa zaczyna się, gdy uzna się swoją całkowitą zależność od Boga. Mówił, jesteśmy biednymi żebrakami przed Bogiem. Modlitwa z pokorą oznacza odłożenie na bok wszelkiej dumy lub poczucia własnej wartości i zbliżenie się do Boga jak dziecko, które ufa Ojcu. Ważne jest również, aby być szczerym w swoich słowach. Bóg nie oczekuje wymyślnych słów czy wyszukanych przemówień. On chce usłyszeć twoje serce. Zanim zaczniesz wstawiać się za kimś, uznaj swoje własne ograniczenia i poproś Boga, aby działał tak, jak On wie najlepiej. Prosta modlitwa w stylu: Panie, wiem, że nie mogę nic zrobić bez Ciebie, ale ufam w Twoją moc działania w życiu imię osoby wystarczy, aby okazać pokorę. Krok 3. Jasno określ osobę i prośbę. Modlitwa wstawiennicza zyskuje na sile, gdy jest konkretna. Ojciec Pio zawsze zalecał, by intencje były jasne i obiektywne. Mówił, nie bój się powiedzieć Bogu, czego dokładnie potrzebujesz. Modląc się za kogoś, wymień imię tej osoby i sytuację, która wymaga przemiany. Na przykład, Panie, modlę się o zdrowie Mary. Niech zostanie uzdrowiona i znajdzie pokój w Tobie. Ten rodzaj modlitwy nie tylko pokazuje, że zwracasz uwagę na problem, ale także kieruje Twoje intencje w bardziej konkretny sposób. Ponadto wymienienie imienia danej osoby podczas modlitwy tworzy głębszą duchową więź. To tak jakbyś przedstawiał tę osobę bezpośrednio Bogu, prosząc Go, by otoczył ją swoim miłosierdziem i łaską. Krok 4. Wytrwaj w modlitwie, nawet w obliczu wyzwań. Jedną z najważniejszych lekcji Ojca Pio jest wytrwałość w modlitwie. Mawiał, módl się, czekaj i nie poddawaj się. Bóg zawsze działa we właściwym momencie. Często chcemy natychmiastowych odpowiedzi na nasze modlitwy, ale ważne jest, aby pamiętać, że Bóg działa w swoim czasie, a nie w naszym. Nie poddawaj się więc, nawet jeśli rezultaty nie są od razu widoczne.
Ustal codzienną rutynę modlitewną, aby wstawiać się za tymi, których kochasz. Może to być krótka modlitwa rano, wieczorem lub przed snem. Konsekwencja w modlitwie pokazuje Twoje zaufanie do Boga i szczere pragnienie szukania Jego pomocy. Krok 5. Dziękuj i ufaj Bożej odpowiedzi. Ostatnim krokiem jest wdzięczność. Ojciec Pio nauczał nas, że wdzięczność jest aktem wiary, ponieważ pokazuje, że ufamy w Bożą odpowiedź, nawet zanim ją zobaczymy. Zwykł mawiać: dziękujcie Panu, ponieważ On zawsze troszczy się o nas, nawet gdy nie rozumiemy, co robi. Pod koniec modlitwy wstawienniczej poświęć chwilę na podziękowanie Bogu, nawet jeśli prośba nie została jeszcze wysłuchana. Możesz powiedzieć coś w stylu: dziękuję Ci, Panie, że wysłuchałeś mojej prośby i zatroszczyłeś się o tę osobę. Ufam w Twój doskonały plan. Wdzięczność wzmacnia zaufanie i tworzy ducha uwielbienia, który podoba się Bożemu sercu. Pomaga nam również rozpoznać, że wszystkie dobre rzeczy pochodzą od Niego, w tym odpowiedzi na nasze modlitwy. Modlitwy wstawiennicze mają moc przemieniania życia, ponieważ są wyrazem żywej i aktywnej wiary, ufając, że Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu odpowiada na nasze błagania. Ojciec Pio ze swoim głębokim doświadczeniem duchowym był tego świadkiem. Widział cuda, które zdarzały się każdego dnia i wierzył, że modlitwa, jeśli jest wykonywana ze szczerością, pokorą i wiarą, może przywołać Bożą łaskę w niezwykły sposób. Kiedy modlimy się za kogoś, nasza modlitwa nie jest tylko wymianą słów, ale otwarciem się na Boże działanie. Każda modlitwa, choćby najcichsza i najprostsza, ma wpływ na Boży plan. Kiedy podążamy za krokami nauczanymi przez Ojca Pio, takimi jak modlitwa z absolutną wiarą, pokorą i wytrwałością, nasza modlitwa staje się potężnym kanałem dla boskiej interwencji. Przykład cudu za wstawiennictwem Ojca Pio miał miejsce, gdy kobieta, która modliła się za swojego męża, który był chory i miał niewielkie szanse na przeżycie, zobaczyła, że jego sytuacja dramatycznie się zmieniła. Wyzdrowiał wbrew wszelkim medycznym oczekiwaniom, a przypisano to intensywnej modlitwie wstawienniczej. Ten rodzaj cudu jest świadectwem skuteczności modlitwy, nie jako magicznej formuły, ale jako szczerej prośby do Boga. Kiedy modlisz się za kogoś, nie prosisz tylko o coś. Stawiasz się w miejscu współpracy z Bogiem. Stajesz się narzędziem Jego łaski, pozwalając Bożemu miłosierdziu i miłości wpłynąć do życia drugiej osoby.
To zaufanie w Jego boską wolę i działanie sprawia, że modlitwa wstawiennicza jest jednym z najpotężniejszych sposobów zbliżenia się do Boga, a w rezultacie przemiany życia tych, za których się modlimy.